Pasywny dochód z nieruchomości cyfrowych. Strony internetowe jako inwestycja. Rozdział 1. Wprowadzenie do nieruchomości cyfrowych. 1.1 Czym są nieruchomości cyfrowe? Zagadnienia. 1.1.1 Definicja nieruchomości cyfrowych. 1.1.2 Rodzaje nieruchomości cyfrowych. Nieruchomości cyfrowe to wszelkie aktywa wirtualne, które posiadają wartość ekonomiczną i mogą generować dochód lub stanowić inwestycje. Są one analogią do tradycyjnych nieruchomości fizycznych, z tą różnicą, że istnieją wyłącznie w sferze cyfrowej, w internecie. Podobnie jak w przypadku nieruchomości fizycznych, można je kupować, sprzedawać, wynajmować oraz rozwijać w celu generowania zysków. Nieruchomości cyfrowe obejmują różnorodne formy własności wirtualnej, które mogą obejmować m.in. domeny internetowe, strony internetowe, aplikacje mobilne i webowe, konta w mediach społecznościowych, sklepy internetowe czy blogi. 1.1.2.1 Domeny internetowe. Domena internetowa to unikalny adres w internecie, pod którym znajduje się konkretna strona internetowa. Domeny mogą mieć ogromną wartość, zwłaszcza gdy są krótkie, łatwe do zapamiętania lub odnoszą się do popularnych fraz lub słów kluczowych. Zakup i sprzedaż domen, tzw. domaining, to jedna z najstarszych form inwestowania w nieruchomości cyfrowe. Domena, która ma wysokie znaczenie komercyjne, może być sprzedana za ogromne sumy pieniędzy. Przykładem mogą być domeny takie jak business.com czy insurance.com, które sprzedano za miliony dolarów. 1.1.2.2 Strony internetowe. Strony internetowe to rozbudowane zasoby cyfrowe, które mogą pełnić różnorodne funkcje, od blogów, przez strony firmowe, aż po portale e-commerce. Inwestowanie w strony internetowe polega na ich tworzeniu, kupowaniu, rozwijaniu i monetyzowaniu. Strony internetowe mogą generować dochód w sposób pasywny, np. przez reklamy, Google AdSense, marketing afiliacyjny, sprzedaż produktów cyfrowych lub oferowanie usług online. Kluczową zaletą posiadania stron internetowych jest możliwość generowania stałego dochodu przy relatywnie niskich kosztach operacyjnych. 1.1.2.3 Aplikacje mobilne i webowe. Aplikacje mobilne i webowe to kolejne ważne rodzaje nieruchomości cyfrowych. Są to programy komputerowe dostępne na urządzeniach mobilnych lub przez przeglądarkę internetową, które mogą generować dochód poprzez mikropłatności, subskrypcje, reklamy, czy sprzedaż wewnętrznych produktów lub usług. Tworzenie aplikacji wymaga zazwyczaj bardziej zaawansowanej wiedzy technicznej, jednakże ich potencjał dochodowy jest ogromny. Aplikacje takie jak Instagram czy Spotify zaczynały jako małe projekty, by stać się multimiliardowymi firmami. 1.1.2.4 Sklepy internetowe. Sklepy internetowe to cyfrowe platformy, które umożliwiają sprzedaż produktów lub usług bezpośrednio konsumentom. Mogą to być zarówno produkty fizyczne, jak i cyfrowe, takie jak e-booki, oprogramowanie czy kursy online. Prowadzenie sklepu internetowego wymaga inwestycji w budowę i utrzymanie platformy, ale może generować znaczące zyski, zwłaszcza przy odpowiedniej strategii marketingowej. Przykładem platformy do tworzenia sklepów internetowych jest Shopify, która umożliwia łatwe zarządzanie sprzedażą i integrację z różnymi systemami płatności.
1.1.2.5 Konta w mediach społecznościowych. Konta w mediach społecznościowych również można uznać za formę nieruchomości cyfrowych. Influencerzy oraz firmy budują swoje profile, które z czasem zdobywają dużą liczbę obserwujących, co czyni je cennymi zasobami. Konta te mogą generować dochód poprzez sponsorowane posty, partnerstwa z markami, sprzedaż produktów oraz inne formy monetyzacji. Platformy takie jak Instagram, TikTok czy YouTube stały się miejscami, gdzie konta o dużym zasięgu mogą generować setki tysięcy dolarów rocznie. 1.1.2.6 Treści cyfrowe. Treści cyfrowe, takie jak blogi, podcasty, kanały YouTube oraz kursy online, również stanowią formę nieruchomości cyfrowych. Tworzenie wartościowych treści, które przyciągają stałą publiczność, pozwala na ich monetyzację przez reklamy, subskrypcje lub sprzedaż treści premium. Przykładowo, kanał YouTube o tematyce technologicznej może generować dochody z reklam oraz sponsorstw, a także sprzedawać własne produkty lub kursy edukacyjne. 1.1.2.7 NFT i inne formy własności cyfrowej. Zasoby oparte na technologii blockchain, takie jak niewymienialne tokeny, NFT, również zyskują na popularności jako nieruchomości cyfrowe. NFT to unikalne zasoby cyfrowe, które mogą reprezentować dzieła sztuki, przedmioty kolekcjonerskie, muzykę czy inne treści. Ich wartość często opiera się na rzadkości i unikalności. Przykładem może być sprzedaż cyfrowych dzieł sztuki za miliony dolarów na platformach takich jak OpenSea. Wszystkie te rodzaje nieruchomości cyfrowych oferują unikalne możliwości inwestycyjne. W zależności od wybranej formy, inwestorzy mogą dostosować swoje strategie, aby osiągnąć jak największe zyski, a także dywersyfikować portfel inwestycyjny, co minimalizuje ryzyko. Pasywny dochód z nieruchomości cyfrowych. Strony internetowe jako inwestycja. Rozdział 1. Wprowadzenie do nieruchomości cyfrowych. 1.1 Czym są nieruchomości cyfrowe?